Po raz drugi w karierze kryształowej kuli. Adam Małysz walczy o podium. Kolejne podium w karierze w drugiej setce skoków ponad 200-metrowych reprezentanta Polski. 213 metrów w pierwszej serii. Trzecie miejsce Adama Małysza. Bardzo dobra prędkość na progu. Będzie daleki lot Polaka. Będzie bardzo daleki lot. Jest chyba nowy rekord Polski, proszę Państwa. Świetna próba Adama Małysza. Fantastyczny lot Polaka. Tak jest. 230,5 metra. Najdłuższy lot, jaki kiedykolwiek polski skoczek wykonał. 230,5 metra, nowy rekord kraju. No i chyba prowadzenie Adama Małysza, a więc będzie podium dla Polaka. Świetne dwa skoki Adama Małysza. Druga setka lotów ponad 200-metrowych. No i Robert Mateja, Hannu Lepisto zadowoleni. Wspaniałe też noty, proszę popatrzeć. No i jest na prowadzeniu. Tak jest. Wygrywa z Simonem Ammannem z przewagą 1,2 punktu. Jest kolejne podium.